Dobra. Wielka chwila. Ale mam świetny miecz!
Siemanko, witajcie już w trzecim parcie.
Siemanko!
Pro Elo Cox was witają.
No, mamy diaksowe miecze, mamy bardzo duże levele, więc idziemy po.
Ale zdejmę sobie czapkę, bo brzydko wyglądam.
O, ja też.
Jak spawacz. Ale bez kitu, bo jak spawacz wyglądał na tym.
A dobra, niech tam sobie.
Olol, łopata spadła.
No dobra, idziemy poprowadzać po słonecznej krainie. Bytus.
No właśnie. O, spadłeś?
Nie bolało. Może zaczniemy od domku Meinholda.
A nie.
Albo od jego zamku.
To jeszcze jakiś zamek jest, ale nie wiadomo, kogo to jest.
No właśnie, może tabliczka będzie. Tam jest z drugiej strony wejście.
Ale nam się chamsko od tyłu się pokazali.
Pa, pa, pa.
Lol.
Co tu się dzieje? Portal. Tu się tworzy, widzisz? Jednego obsydianu brakuje.
<laughs> Fail. Albo to jest jakieś zabezpieczenie.
No. Możliwe.
Ale po co, jak tam jest przecież odpalony portal?
No. O, Meinhold właśnie. Wszedł.
O, jest to jakaś tabliczka.
O! Zamek MCKS. MCKS.
A może skkf.
Coś Minecraft kroi słomę. Haha. <laughs> Albo
Kroj słomę.
<laughs> kroi słomę.
<laughs> Jajko.
Albo kroi szynkę. Albo krokodyl. O! Nieważne.
Chciałem cię jajkiem rzucić, ale nie.
Nie ścinać moich drzew. Wstęp wzbroniony do Meinholda. Nie grifować. Nie ścinać moich drzew. Gdzie jest Meinhold? Niech się przywita.
Tutaj widać, że zgryfowali mu farmę.
Albo to Creeper mu zgrifował.
<laughs> Chyba. No, albo creeper.
Dobra. Tam coś jeszcze jest, jakiś ten. O!
Można wbijać do domku, nie ma tego. Ochrony na drzwi, chodź. Zobaczymy, jak mają tutaj w środku. Lol, to chyba na pewno creepery były.
No.
A na górze?
Na górze tutaj, o. Na górze.
Coś jest tabliczka.
Pokój M.
Pokój.
Rasmana.
Hermosmana, troszeczkę dziwne.
Dobra. Ej, zobacz, co tutaj wisi, zobacz. Patrz, widzisz to? Linka. Nacisnąłem.
Ja też.
Chodźmy.
Chodź, zrobimy druty na pranie. <laughs>
<laughs> Druty na pranie. O, myślałem, że to cave. O, tutaj mamy taki ładny, fajny domeczek.
A tam co jest? Most?
Właśnie tam trzeba będzie zobaczyć. Zaraz. Tutaj mamy domek jakiegoś pewnego użytkownika. Na razie tabliczki nie ma, wejść chyba też się nie da, bo drzwi są zamknięte.
Niestety, ale wiesz co? Dobra, nie próbuję. Nie próbuję, bo jeszcze źle drewno postawię. Niektórzy tak robią, że wbijają sobie, wiesz, przez ten.
No wiem.
Przez ścianę.
Dobra, chodźmy na ten most.
Zapożyczę.
Ja mu oddam.
Ja oddam ci.
A ja robię trolla.
Wiesz, na odcinku może potem zobaczę. <laughs> Podwodna plantacja. O, no tutaj też nie wejdzie. Nie, wejdziemy.
Ej, całkiem fajnie.
Pa, wyścigam cię.
A, to było równo. Ej, ale całkiem fajnie to wygląda nawet, jak się idzie.
No, tylko że nie wiadomo, czyje to jest. O, tam chyba będzie.
A to są jeszcze jakieś dwa domki. A to co to jest?
Czyje? Tutaj znowu jakaś tajemnicza budowla na wodzie. Nie wiadomo czyje.
Neterowe płotki, czyli burżuazja widać.
Postoję tam. O, jest otwarta bramka, można wchodzić. Zobacz, liliowy most. Ej, to jest zejście na dół.
Ła, wsadzimy. Zobaczymy, gdzie się ktoś dokopał. Co to jest?
Tu nic nie ma.
Lol. No idź.
Kruszę na ciebie. O, zobacz, co tu się dzieje.
O lol. Zapamiętaj, nigdy nie... Pułapka na gracz.
A nie, tu się wchodzi. <clears throat>
Lol. O, szak, teraz nie widzę.
Może ten.
O, już.
Może w tym małym pomieszczeniu będzie tabliczka. Chyba nie. Chyba nie potrafię ustawiać tabliczek. Dobra. Idźmy dalej. Ty wiesz, gdzie co jest.
No, tak plus minus wiem. To jest gdzieś tam, oni się wbudowali. No, nie widać. Chciałem coś zrobić. Oni się tam budują, tam gdzieś, o.
Ba, co to jest? Tu jest Sparta.
Gdzie? A, tu nie.
Sparta jaka, zobacz.
Ej, patrz na to. This is party.
<laughs> Melon spadł. Pa.
<laughs>
<laughs> O ja. Ej, tu coś jest, tu coś jest.
Łopatę zrzuciłem. Spawn.
A to jest spawn.
Patrz.
Zobacz, każdy ma swojego ender chesta.
Jak na kwadratowej masakrze.
Odłożę tam ciastko.
A ja melon. <laughs> Najświętszy melon na świecie.
O.
Znaczy arbuz, znaczy whatever.
A tam daleko jest ten portal. Może tam się wybierzemy. Niedługo.
A to może w innym odcinku. O, tutaj coś chyba widać, poczekaj. Tak, widać jakąś wieżę z Sandstone'a.
Mówiłeś o tych lodowych wieżach. To o, jest coś tam.
To jest Eripsa, Duffy i Claudia zrobili jakąś wieżę z lodu, ale nie wiem, gdzie to jest.
To co oni mieli kill of w tym Silk Touch może?
No.
Cwaniaki. Ja chcę ten enchanting.
Znaczy w tym levelu już...
Enchanting chcę.
Luxorimo. Trzeba zrobić jakąś żelazną chatę i poszukać.
No.
Odcinek w poszukiwaniu Enchanting Table. O, widzisz, jakie wieże tu są?
No. Czy tam się da wejść? Zgładzę tego prosiaka.
Ale na co a czemu diamentowym mieczem? Nie szkoda ci.
No, na razie to dwa tylko użycia. Ma ten... Po co tam jest?
O, tam się buduje właśnie Ripsa. Chyba Ripsa.
Ładnie. Tylko że wszystko z drewna.
Nie, to jest Gomez. To jest Gomez. Przepraszam, się pomyliłem.
Widzę, że jesteś oczytany na tym serwerze.
No bo ja subskrybuję każdą osobę, która coś z tego nagrywa.
Aha. Pa, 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 ale tutaj ładnie. A tu pustynia już. A, tu tutaj ta pustynia, co my na początku pierwszego dnia tam byliśmy.
Mhm. Tutaj się buduje Gomez z jeszcze jakimś tam kolegą. Euro jakoś się nazywa.
Chodźmy... O, pokażesz, gdzie mieszkasz? Nie.
Tutaj mieszka Gomez, to jest ich wieża.
Tutaj?
Chodźmy na wieżę, nie? O. Szała z drabinka. Trolujemy buraczka, mamy przecież ten szałas z tymi, z lianami. Tu jest dom Gomeza. Tam jest w oddali, tam widzisz, tam, nie? Tam.
Zaraz. Naprawdę.
Jesteś tu?
No, no, no.
Chodź tu na górę.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Na górę, ja pokazuję domki. Tak wiesz, tak plus minus, jak coś znam.
A, bo ty jesteś jeszcze w tej wieży, ja już zszedłem.
Ja na górze jestem. Chciałem cię to zademonstrować z wysoka, jak kto gdzie mieszka, nie?
Aha, dobra.
Tak jak coś znam. Tutaj wiem, że mieszka właśnie Gomez w tym drewnianym z euro.
Patrz, pa, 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 pa! Widzisz to na mokradłach ten dom? Z Sunsten?
To jest... Ten dom należy do Blondera.
Tam są książki, tam może być stół enchantingowy.
No. A tam nie wiem, kto mieszka. Chyba że jest tabliczka. Ja nie widzę tabliczki.
Chodźmy na dół i pozwiedzajmy. Jeszcze bardziej.
Op. No hardcora.
No znowu noc. Tutaj dzień jest krótki.
<laughs> Gdzie chcesz?
Tutaj.
Gomez tam nic nie ma, bo widziałem na tym, na odcinku, że... Skąd mają popękane? To jest popękane czy nie?
Tutaj?
Tutaj nie wiem, kto mieszka. To jest chyba farma. Tak, to jest farma chyba. Albo nie. Nie, to jest domek czyjś.
Patrz, ma lapisowy blok pod łóżkiem. Cwaniaczek.
Ukradł ci. A co tam te półpłytki TNT?
No właśnie nie wiem.
<laughs> Albo troll.
O, tutaj. O, jest tabliczka.
O, jest tabliczka.
Aj, adio.
Adio.
Dobra, nie wchodzimy tam.
Nie. Chodźmy do Blondera, może ma tam enchanting.
Chodźmy do blok. Chyba się nie obrazi, jak tam sobie wejdziemy i enchantujemy, nie? Przecież to nic złego.
Nie, ale nie ma tego złożonego na hasło na drzwi. Hasło, no ten. Chyba że się wejdzie sposobem. Zamknięte ma.
Kurde.
Nie, otwarte. Jest enchanting table.
Jest! Enchantujemy?
18, 18, 10, 17.
Kurde, wszystko takie dupne. Mam cały czas na 30 mi się pokazuje, ale 30 nie widzę.
Dobra, nie jest. 19 ja daję.
Ja chcę dobić jeszcze te
Gówno.
3 levele.
Kupa.
To ja chcę dobić 3 levele i ten. I sobie enchantuję na 30. To pójdę sobie pozabijać te moby.
Kupa.
A co masz?
Zmora stawonogów na trzecim.
To według nienawidzę tego ulepszenia.
Ja też nie. Tam coś jeszcze jest, widać. Jakieś koblowa coś. LOL! Zombie!
O, bij pająka.
Ja mam zmorę stawonogów, chodźcie stawonogi. Ej, one idą na hita.
Ja chcę sobie się naekspić, więc nie
Ej, pająki mnie idą na hita, pa, pa. Patrz na tego pająka. Tylko raz uderzę i po nim. A czy... Co jest stawonogiem? Pająki tylko.
pająki tylko i te. I te jaskiniowe. I jeszcze rybiki cukrowe.
Tam jest wioska NPC.
Ja tutaj idę.
Grifowano oczywiście. Tam ktoś jeszcze mieszka chyba. Czy ja dobrze widzę? Czy ja dobrze widzę? Tak, dobrze widzę, tam ktoś mieszkał. Cześć ty.
Tutaj poszedłem poekspić, bo chcę dobić ten 30 level. Mam już 28,5.
Nie widzę. Widzisz mnie gdzieś?
No widzę, jesteś tam po drugiej stronie.
Ja cię nie widzę.
Drugiej strona.
Mów, kiedy mam się zatrzymać kamerą. Oj, żak, czekaj, czekaj, czekaj. Nic nie słyszę. A. Dobra.
Daleko jestem bardzo.
A tam widzę, że coś bijesz, widzę, że coś bijesz.
No.
Bo zombie ginie chyba. Różowy kripcio. Czy creeper to stawonóg?
Nie.
Szkoda.
Już mam 29 prawie.
O, widzę cię.
Już piszą. Kurde.
Co to za koblowa wieża jest?
Właśnie ja pod nią jestem.
Tam ktoś mieszka. Widzę jakiś domek, ale chyba zgrifowany.
O! Mój exp! Zostaw mój exp!
Bum. W twarz mi wybuchło. Znowu na hita poszło.
O kurde. Muszę się najeść.
Wszystko idzie na 3 hity, mnie oprócz pająków.
Już mam 20, 29 i 1/3.
Gdzie idziesz teraz?
No, więcej mobów pozabijać i potem do Blundera exp, znaczy zenchantować.
Aha. Ile szkieletów, lol.
No.
Jumpreska, jeb, jak polecam. Ja sobie też po ekspie. Ale zezol, frajerzy. O, uderzyłem cię?
No, ale to nie bolało. Już prawie 30.
Mam pork chop. Czopa. Ciopa, ciopa.
No kurde, dawaj. Jeszcze troszeczkę. O, widzę pająki. Ej, łuk mi wypadł ze szkieleta.
Lol.
Dopiero teraz zauważyłem. Oj, sorry.
A poczekaj, teraz cię patrzę, powiedz, ile ci to zabiera serduszek, mój miecz, okej?
No. 1,5.
Okay? Tylko? Jaki gówno.
Ja nie jestem stawonogiem. Ciastka są fajne, ale dają mało głodu, znaczy punktów.
Ale jest ich dużo, masz 8 ciastek za jeden ten, nie?
No ale trzeba ich tu dużo zjeść, żeby się najeść. No kurde, jedna kulka expa i będę miał. 30 level.
Jej.
Dobra, widzę tam kandydata do przeszczepu.
No przeszczep.
O, creepery 2. A. Fajnie. Wysadziły się i nie wypadł mi z nich exp.
Ale dziura. <laughs> Dam tabliczkę, to nie ja. To Ada.
Ale spoiler. Dobra, mam 30.
Głowa. Głowa zombiaka.
Czy on ma kask? On ma kask u mnie.
Co to za tekstur pak? Latają same głowy zombiaków, szkielety mają LOL, kask wypadł mi z zombiaka.
Jaki?
Żelazny.
To może sobie wymienić. Jaki zezol. Masz łuk?
Mam.
A chcesz strzały?
Nie.
Mam 9.
Nie chcę. Dobra. Wielka chwila. Ale mam świetny miecz!
Zamień się.
Sharpness 4, Looting 3, czyli wiesz, grabież z potworków wypada więcej i Fire Aspect 2.
No. Pacnij. 3,5 serduszka plus ogień.
O kurde.
4, 5, 6. Nie, 6,5 mnie to odebrało na jednym pacnięciu.
Ale nieźle. O kurde.
Znaczy byś mnie pewnie zabił na dwa hity, ale mam zbroję.
No. Ej, zobacz, co tu jest. Ej, czekaj, spróbuję go zabić.
Głowa latają. Jaki sweetaśny.
Nie pacaj go.
Ale się patrzymy.
O kurde, dobra, chodź, oprowadzamy dalej.
To tam jest ten domek teraz.
A. To możemy tak zrobić już kółko i wrócić i skończyć.
No. Mogli jakiś most zrobić albo coś.
Mhm.
To takie ciężko, tak ciężko budować. Prosta linia tylko. Znaczy nie prosta, taka krzywa troszeczkę, ale linia.
Miał być odcinek mieliśmy oprowadzać, a ekspiliśmy.
17 minut ekspienia.
A to już zaraz będzie, zaraz trzeba kończyć. Czy wiesz, no, wiadomo.
No. Tam był jakiś domek, cały czas za nim nawijałem tam.
Tam na początku, jak byliśmy w pierwszym dniu,
Oszlak!
to tam był, tutaj gdzieś stał.
Tutaj była wieża i od wieży w lewo. Tutaj.
Aha.
Skaczę po drzewach jak małpa. Oszlak! Patrz, nie wyszło mi.
O, Enderman to był, zobacz. Gdzie jesteś?
Tutaj. Tutaj, o, tutaj, nie, tu.
O.
<laughs> Albo ktoś potrzebował jednego tego. Na lewo odbijaj, na lewo.
Mhm, dobra. O, dom.
No właśnie mówię, żebyś odbijał na lewo, bo to jest dom.
Aha.
To jest chyba Dafiego? Nie. Ej, to jest farma, lol.
Ładnie.
Chodź.
Wow, wow, jaka burżuazja.
No, bez jaj. I nie ma... O kurde.
<laughs> Griff.
<laughs> Rzeczywiście. Psy!
Psy.
No, tutaj dwa.
Albo tu ktoś wymieniał panele podłogowe i w ogóle całą górę, albo nie wiem.
Albo mu grifował podłogę.
Klaudia, nie ruszaj. To jest chyba stary dom tego. No. Jaki piękny obrazek. Creeper.
Chodźmy tu. A, tu już jest wyjście.
To jest chyba, to jest stary dom chyba ty. Dafiego, Eripsy i Klaudii.
O, jaka ładna dróżka.
O, tu jest ta właśnie wieża lodowa, o.
Fajna! O, zobacz obok jaka jest, zielono-czarna.
Idziemy?
No.
A. Jaki równy skok był.
Mhm. Bum, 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 bum.
A tam coś jest? Tam jest jakaś piramida z drewna.
Ale tam, nie warte zachodu. O, jest tabliczka. Co tu jest napisane? Wybudowali Klaudia, Duffy, Mocny, Ripsa.
Ripsa gaj. Ja mówię Ripsa po prostu, nie?
Ripsa, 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 Ripsa. O, <laughs> jakie oczy.
Nie, ja mam... A!
Oj!
3,5 serduszka.
Chciałem tylko cię posmyrać po stopach. Wybacz. Zobacz, co tam się dzieje, ale tam jest.
Kaktus?
I to duży.
A, to jest... To są domki właśnie Klaudii, Eripsy i tego.
Dobra, tam już mi się nie chce iść.
I ogromny kaktus. To jest kojarzę. O, szlak! Chyba mi się zabił. <laughs> Dobra, chodź tam. To jest ostatnie domki są już na serwerze.
NPC. Ej, jest tam kowal, może jest skrzynka.
Ale pewnie tak to jest obrobione już.
No to co? Może nie wiedzieli. Zawsze warto sprawdzić.
Ta wieża jest dosłownie 30 kratek od tej wioski. Na pewno nie widzieli.
No, delikatnie mówiąc, chyba zabrali skrzynkę.
No, ale wezmę sobie kratkę.
O.
Ha, ha, ha. Like a boss. Mam kratę. Chodź, zobaczymy jeszcze ich domki i już kończymy ten odcinek.
Mhm.
Tak wyjdzie 20-minutowy part.
Okej.
A to co to jest?
Oh yeah. Tutaj to jest, powiem ci szczerze, że to jest gówno.
Kaktus.
Śliczne.
Jestem ciekawy, ile im Klaudia cheatowała itemów, bo ona jest adminem.
No, w sumie... Na tego kaktusa to chyba... Nie wiem, czy on... Wątpię, czy on jest uczciwie wybudowany.
<laughs> Bez obrazy, ale ja też jakoś nie chcę mi się wierzyć, że jest uczciwe.
No, jaka tabliczka? To ma być niby duży kaktus.
Nie, myślałem, że to jest duży dungeon.
Robiłem kaktusa z nudów. By Ketty. Aha, Craig.
Klaudia.
No.
Ona się nazywa No to pewnie ten.
O, zobacz.
Zrobiła to na game modzie.
Jaki fajny, jaka fajna chata. Daffy mocny. Można... Nie, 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 bo tutaj ma dirt. Dobra, nie wbijamy mu.
A, można wyjść. Można.
A tam jest jeszcze dirt, a ja nie chcę tam... O, Craigo.
Dzień dobry. <laughs>
Wszyscy jedzą uczta. Dupę nam pokazał.
Ma różowe gadki.
Lol. O lol, co tu się działo?
O, ja Ripsa chyba zrobię sobie przemeblowanie znowu.
Dobra.
Marianek?
Dawaj, ukośnik spawn.
Marianek?
Dajesz?
Czekaj, już poczekaj. Super awyny.
I...
3, 2, 1, już. A. Jesteś?
Tak.
Jesteś. Chodź tu na górę, to skończymy, o.
No.
Stań tak obok mnie, o. Tutaj się patrzy. Zdejmij kask, żeby było twoją głowę widać. Więc to było na tyle, takie trzy party od nas.
Ta jest.
Z dwóch perspektyw, więc komentujcie, subskrybujcie.
Subskrybujcie.
Dajcie ulubionych, dajcie w górę. Na razie, czołem. Ja się z wami żegnam. Cześć, czołem.
Siemanko. Siemanko. Ej, czekaj, walnę cię.
No.
Tako.
A już skończyłem.
A nie da się.